Ahoj, ahoj, kochani żeglarze, witam w centrum dowodzenia firmy Pasat Czarter Kwiatowa Ruciane Nida. Za mną, o tu, stara wykładzina z cienia wiatru, a tu nowa wykładzina na cień wiatru. Ten oto salon zamienia się w pracownię na wycinanie nowej wykładziny. Wycinać nową wykładzinę będzie druga połowa firmy Ania. Aniu, do dzieła!